Kto wie, czy kryzys finansowy, którego dziś doświadczamy, byłby równie dokuczliwy, gdyby stan wiedzy finansowej nie tylko Polaków, ale nas wszystkich globalnie był wyższy. Ten temat, wiedza finansowa, edukacja finansowa, świadomość finansowa, uznaliśmy za na tyle ważny, by uczynić go hasłem wywoławczym pierwszej konferencji z cyklu Forum Idei Finansowej, Finansowych. Zbieramy się tutaj zatem, by dyskutować na ten temat, by zdiagnozować stan obecny pod tym względem, by sformułować pewne zalecenia, rekomendacje, najbardziej właściwe kierunki usprawnień w tej dziedzinie. Zwłaszcza dziś wiedza finansowa jest potrzebna, wręcz niezbędna. Powodów jest wiele. One dotyczą zarówno gospodarstw domowych, przedsiębiorstw, dotyczą także państwa, gospodarek narodowych, gospodarki globalnej. Jeśli chodzi o gospodarstwa domowe, obserwujemy ponad wszelką wątpliwość wzrost zamożności. Społeczeństwa się bogacą, w tym polskie. Większe bogactwo, większa zamożność to większe potrzeby inwestycyjne. Większe potrzeby inwestycyjne wiążą się z większymi potrzebami, jeśli chodzi o wiedzę finansową. Nie bez znaczenia jest, są także e, zmiany systemowe. E, tak jak zapisałem e, w mojej prezentacji, dziś szczególnie wyraźnie widzimy przesunięcie odpowiedzialności za przyszły status materialny w kierunku jednostek.